No co my mamy w tym momencie powiedzieć? Wstajemy z szacunku. Dawid też już wstał, już ruszył na ten długi, długi, długi rozbieg, najdłuższy z wszystkich skoczni w turnieju czterech skoczni. Płyń w powietrzu, leć jak najdalej, Dawidzie!
Dawid, Dawid, Dawid ląduje pięknie!
Jest!
Ląduje wspaniale! Ląduje znakomicie!
<laughs> Boże!
Dawid Kubacki wygrywa nie tylko konkurs, ale wygrywa również turniej czterech skoczni. Jakże pięknie wskoczył do historii polskich i światowych skoków narciarskich. sto czterdzieści i pół metra. Najdłuższy skok w pierwszej serii, najdłuższy skok w serii finałowej. Dawidzie, jesteś wspaniały, jesteś wielki. To jest historyczny moment w polskich skokach. Przemek, dwa tysiące siedemnasty rok Kamil Stoch, dwa tysiące osiemnasty rok Kamil Stoch, dwa tysiące dwudziesty Dawid Kubacki. W ciągu czterech lat trzy razy polski skoczek wygrywa turniej czterech skoczni. Ależ historia!
Wszyscy Goliaci pokonani. Dawid Kubacki dzisiaj nie tyle pokonał, co po prostu znokautował rywali. Proszę Państwa, dwa najdłuższe skoki w obydwu seriach, trzy cudowne skoki i w tej serii treningowej mówił o tym Adam Małysz, że dwa skoki to jest wspaniała sprawa, ale żeby trzy skoki jednego dnia, on oddał właśnie trzy skoki i już teraz wiemy. I już wiemy, że wygrał. Jak my się cieszymy, jacy my jesteśmy szczęśliwi. Ile to będzie punktów?
Ale popatrz na noty, Przemek.
Popatrzmy do końca.
Dwie dziewiętnastki, dwa razy osiemnaście i pół.
dziewięć, osiemnaście i pół.
Jeżeli chodzi o wiatr, ponad cztery dziesiąte metra na sekundę wiatru wiejącego z tyłu skoczni i cztery dziesiąte punktu.
Czyli pięć cztery doliczone, doliczone. Z, proszę Państwa, Dawid Kubacki teraz przelatuje przez to światło jak ten orzeł złoty. Mówiłeś o tych trzech królach, o święcie Epifanii, objawienia pańskiego. On jest tym, który złoto przynosi. Czyli nie, <laughs> nie mirrę, nie, nie kadzidło, tylko właśnie złoto.
<laughs> Ja powiem... Kadzidło.
Złoto orła, polskiego orła, złoto Dawida Kubackiego. sto czterdzieści i pół. Cieszy się Doleżal. <laughs>
Ależ radość, Grzegorz Sobczyk, Michał Doleżal, spełnia się także to wielkie marzenie trenera. Pierwszy sezon Michała Doleżala, Piotrek Żyła, Kamil Stoch, Dawid Kubacki pierwszy, o ile o dziewięć i dziewięć dziesiątych punktu wyprzedził Karla Geigera, o jedenaście i pół Mariusa Lindvika i ależ dołożył im w całym turnieju. Mówiłeś o tych trzech królach, ja powiem, że to jest święto dzisiaj dla nas czterech króli, bo to jest wspaniały król, który przynosi nie tylko złoto, ale te cudowne, znakomite emocje, które mogliśmy przeżywać i które przeżywamy w tej chwili.
trzysta punktów. Mówiłem o tych, mówiąc popularnie, trzech stówach. Już po pierwszej kolejce przecież była nota powyżej stu pięćdziesięciu jeden punktów i mamy tysiąc sto trzydzieści jeden i sześć dziesiątych. I, i myślę, że się nie mylę, jeśli powiem, że tylko Peter Prevc zgromadził większą liczbę y, punktów łącznie w całym turnieju czterech skoczni. Dawid Teraz może dopiero powiedzieć, że praca została wykonana. Ten człowiek o etosie pracy mówi tak wiele, ale okazuje się, że warto. On jest wielki, on jest wielki swoim uporem, konsekwencją, klasą, spokojem. Dzisiaj to jest trzysta punktów normy. To jest Dawid Kubacki ponad wszystko. To jest nasz orzeł.
Niesamowita pracowitość, cierpliwość, umiejętność radzenia sobie w trudnych sytuacjach, a niewątpliwie przed taką trudną sytuacją stał dzisiaj Dawid, bo więc siedząc tam na belce startowej przed tym ostatnim skokiem zdawał sobie sprawę oczywiście z ciężaru gatunkowego tego skoku, jaki musi oddać. Przecież pomijając oczywiście Mistrzostwa Świata w Seefeld, ten kosmiczny konkurs, który w mojej ocenie nie powinien się wydarzyć, bowiem warunki na to nie pozwalały, ale tak szczęśliwie się dla Dawida Kubackiego zakończył, ale dzisiaj jeden z najważniejszych skoków w jego karierze. On potrafił wykonać tę swoją pracę tak, jak wykonuje to prawdziwy mistrz. Mistrz Dawid Kubacki.